Cześć, witajcie moi drodzy widzowie już w kolejnej i chyba trzeciej dopiero, albo dopiero no, trzeciej już części właśnie moich ulubionych postaci z Lego Ninjago. Dzisiaj pokażę Wam znowu 10 figurek, no i właśnie zwał jak zwał, postaci czy figurek. Serię oficjalnie nazwałem postaci, ale tak naprawdę pokazuję, przepraszam, Wam figurki. W pierwszej części pokazywałem Wam moje ulubione postacie, w drugiej już padło na figurki i teraz tak samo będzie, no bo już postaci Wam nie będę pokazywał, bo już jest ich za mało, tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. A właśnie, zobaczcie sobie moje nowe intro, bo jest to chyba pierwszy albo drugi odcinek, który nagrywam z nowym intrem, tak więc no, zapraszam na nowe intro.
I give you my heart.
Od razu też mówię, że wiem, że zmieniłem znowu awatara. Wiem, że prosiliście mnie w komentarzach o to, bym tak często go nie zmieniał, ale obiecuję Wam, że ten pozostanie z nami na dłużej, bo naprawdę się <laughs> dużo przy nim napracowałem. No i dobra, pierwszą figurką, którą dzisiaj sobie omówimy, jest Bako. Bako to postać z sezonu siódmego Lego Ninjago, szóstego czy siódmego? Ej, <laughs> no właśnie, szóstego sezonu Lego Ninjago, przepraszam. Figurka prezentuje się w ten sposób. Na wyposażeniu jeden ten pistolecik, karabin to raczej nie, no ale pistolet taki piracki, szabelka piracka z bardzo ładną czaszką tutaj i tutaj tymi ostrzami. Dodatkowo na torsiku znak oczywiście piratów, jakieś tam sprzączki, tutaj jeszcze inne sprzączki. Na główce taki oto bandana, berecik to raczej nie. No i twarz też jest dosyć popularna, nawet występowała chyba w tej grze planszowej piratów, z tego co mi się wydaje, nawet nie z Ninjago. No i cóż, co mogę powiedzieć o tej postaci? Jest bardzo związana z tym, ze Squiddy? Czy jak się nazywał, nie? Squiffy, a tak, Squiffy, tutaj pewnie macie gdzieś zdjęcie Squiffiego. Tej figurki akurat nie mam na razie odbudowanej, ale może kiedyś ją odbuduję i też pokażę w tych 10 figurkach z Lego Ninjago. I cóż, Squiffy i Bako ogólnie byli to tacy <laughs> ludzie, którzy nie umieli znaleźć sobie dobrej pracy, aż tu nagle natrafili na Nadakana, który kazał im sprzątać. No i oni po prostu sprzątali i dołączyli do załogi Nadakana. Tak było właśnie w historiach piratów, w tych małych, krótkich odcinkach, które leciały też na Cartoon Network, a też można było dostać na płycie. A w serialu było zupełnie inaczej, po prostu zgłosiło się dwóch ochotników i też zostali nazwani inaczej i po prostu <laughs> no to się w ogóle z tym nie łączy, tak więc tutaj nie możemy się sugerować, jaka historia była prawdziwa.
Natomiast o Kolu wiemy już chyba więcej, no <laughs> na pewno zdecydowanie więcej. No i jest to Cole z sezonu 12, czyli tymczasowego sezonu Lego Ninjago. Już są zdjęcia oczywiście na 13, ale ten, który teraz oficjalnie jest w katalogu, serial i tak dalej, i tak dalej, no to sezon 12. Wybrałam tutaj jakąś figurkę Digi, no bo też jakiegoś Digi Ninja wypadałoby tutaj pokazać. I jest to Digi Cole. Moim zdaniem najfajniej wyglądająca figurka z Digi Ninja na wyposażeniu. Oczywiście pokazuję Wam tutaj figurkę z zestawu. Na wyposażeniu Kitana. Żółta czy tam zielona Kitana, zwał jak zwał. W serialu właśnie została nazwana żółta, <laughs> w zestawach zielona. Szara rączka jedna, co mi się bardzo podoba. Druga czarna. I tutaj ten taki srebrny moro, ten taki jakby żołnierskie klimaty, bardzo super sprawa. Pomarańczowy pas, jakieś niebieskie kropeczki z tyłu też i bardzo mi jest szkoda, że Cole już zginął w Lego Ninjago w serialu tak szybko. Jedna twarzeczka tak uśmiechnięta, druga oczywiście ta z tymi wymiarowymi, czy coś tam zwał jak zwał, oczkami z gry wideo z Prime Empire. No o Colu już wiemy naprawdę dużo. Jego ojciec jest tancerzem, kowalem melodii, a o jego matce nic nie wiadomo i być może dowiemy się właśnie o jego matce i o jego rodzinie i o nim więcej w 13. sezonie Lego Ninjago, bo jednak on skupi się właśnie na Colu. Dlatego też w sumie pokazałam tutaj tego Cola. Wróćmy na chwilę do złoczyńców i do sezonu 11 Lego Ninjago i mamy tutaj przed sobą Asfirę, którą można było dostać w dwóch zestawach. Pierwszy z nich to był ten wąż taki, kurde, jak on się nazywał? Ognisty kieł chyba, czy coś takiego. A drugi zestaw, w którym mogliśmy ją dostać, to była Perła Lądu. Troszkę dziwne, bo na przykład Lodowego Cesarza mogliśmy dostać tylko w jednym zestawie, no ale teraz jest w gazetce, tak więc w sumie, no jednak jest to takie jakby, no, nie wygórowane, tylko jest to po prostu równe, tak, że w dwóch rzeczach możemy dostać obydwie figurki. No i dobra, co my tutaj mamy? Laska taka, no wiem, że ona powinna być złota, ale mi się zgubiła ta złota i musiałam dać tą. Też w sumie w serialu była ta, tak więc to bardziej pasuje. Jeżeli chodzi o jej wygląd, super jest ten element, bardzo go lubię. Też występuje w duchach i tak dalej. Główka, no tutaj jest złota, tak więc bardzo fajna sprawa. Tutaj też złota, wow, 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 złota zbroja, złoty naramiennik, z tyłu jeden groszek, znaczy no, wypustka, żeby włożyć coś, jakiś groszek albo coś. No i tutaj piękne nadruczki jakiegoś tam, jakichś tam papierów mumii. Teraz pewnie by to był papier toaletowy. Może się ten wycierać, bo teraz tak jest, no, w ciągu epidemii. <laughs> Nieważne, nie wnikajmy w to. Tu też mamy ognie jakieś i jakiś taki naszyjnik. Z tyłu też się to ciągnie. Naprawdę super figurka. I co mogę o niej powiedzieć? Jest to wężowa czarownica z zamku Mamba V.
Gdy młody Sensei Wu oraz młody Garmadon postanowili sobie pójść do wioski wężów, no to Mambo Piąty i kilka tam wężonów właśnie ich złapali, a wężowa czarownica, właśnie Asfira, zaproponowała chłopcom, że ich wypuści, jeżeli oni będą się z nią przyjaźnić i zdradzą jej tajemnicę pierwszego mistrza Spinjitzu. Garmadon i Wu się zgodzili. Garmadon oczywiście no, nie dotrzymał umowy, ale Wu miał zbyt duże serduszko i zbyt się martwił o Asfirę, więc wrócił do krainy Mamba Piątego, by ją szkolić z Spinjitzu. No i gdy Asfira stała się tak mocna, by pokonać swojego Mamba, swojego króla, no to właśnie to zrobiła. Wtargnęła do zamku Mamba Piątego, no i przejęła władzę. Wtedy Sensei Wu i Garmadon przyszli ze zwojami pierwszego mistrza Spinjitzu, które właśnie zrobił ich ojciec, czyli właśnie o wilku mowa, no, pierwszy mistrz Spinjitzu. No i oni tam wtargnęli, pokonali Asfirę, wygnali ją do lochów, no i Asfira powiedziała, że się zemści i że wróci do Ninjago. W 11 sezonie jednak została pokonana, ale wysłała też Zane'a do krainy Nigdy, przez to stał się lodowym cesarzem. Jedna z fajniejszych postaci, jak myślę, z Lego Ninjago, chociaż no w sumie wolę Harumi albo tam inne, ale ta też jest całkiem spoko. Powracamy do Prime Empire, no i mamy przed sobą Scotta. Scott. Jest to, na początek może go opiszemy, potem pokażę Wam figurkę. Teraz zrobimy to na odwrót. Jest to ochotnik, tak jest, bo nawet mistrz Claudio to potwierdza w jego poście, bo wiele osób też pewnie myślało, że to jest syn naszego twórcy gry Prime Empire. Oczywiście teraz zapomniałam, jak on się nazywa, ale właśnie tego twórcy to nie jest syn, tylko po prostu ochotnik, który chciał wypróbować grę. Gdy właśnie, a dobra, Milton Dyer. Gdy Milton Dyer sobie gdzieś poszedł, no to właśnie ten ochotnik Scott zaczął grać w grę, no i Unagami zaprosił go do wtargnięcia do 13 sezonu. Znaczy, Boże, co ja mówię. Przeszedł po prostu 13 poziom i miał wejść do gry Prime Empire. No i oczywiście Unagami go zaprosił i Scott tam wszedł. Scott niestety też już zginął w tej grze, ponieważ gdy pomagał ninja, wtargnęli czerwone daszki, ninja się schowali, by wziąć udział w wyścigu o żółtą kajtanę, przed chwilą omawianą przeze mnie przy figurce Kola, o tutaj. No i Scott się poświęcił, zaczął walczyć z czerwonymi daszkami, przy czym wykorzystał też swoje ostatnie życie na wyposażeniu. Jest to figurka ogólnie, jeszcze przerwę opis, figurka z marchetu, Boże, z marketu graczy z Lego Ninjago, według mnie prześwietnego zestawu. Naprawdę super rzecz, no też dla wielu youtuberów prześwietnego. Na wyposażeniu właśnie z tego zestawu miał taki oto miecz, ale ogólnie w serialu ma taki pistolecik. Nóżki, no tutaj takie pikselowe. On się za bardzo nie zmienił ogólnie właśnie z tego swojego świata do Prime Empire, tak więc można go też fajnie zbudować. Rączki tutaj ma takie niebieskie, czarne rękawy, bardzo, bardzo fajna kurtka z znaczkiem smoka, kaptur od Jacka z Lego Hidden Side, Jacka zwał jak zwał, ale tutaj w innych oczywiście kolorach i z innym znaczkiem. Jedna twarz taka w takim bandance, a druga uśmiechnięta. Był on uważany również za awatar Jaya z 12 sezonu, znaczy wtedy, kiedy jeszcze nikt nie wiedział, jak będzie wyglądał 12 sezon, no to był on uważany za właśnie awatar Jaya, ale okazał się jednak zupełnie inną postacią. No to teraz znów poruszmy temat 11 sezonu Lego Ninjago i nie ostatni raz w tym odcinku. Mam tutaj Vexa, czyli osobę, która tak naprawdę jest odpowiedzialna za wszystkie wydarzenia, które wydarzyły się w krainie Nigdy, ponieważ kiedy Zane przyszedł do krainy, musiał podłączyć się do mecha, żeby go naprawić, też przez to na chwilę utracił połączenie z samym sobą, Vex odłączył jego zasilanie i Zane stracił całkowicie pamięć. Vex nagadał mu, że Zane jest cesarzem niby krainy i że... Niby krainy czy krainy nigdy? Właśnie tutaj nie wiadomo, ale ja nazywam ją niby krainą. Jest cesarzem niby krainy. No i właśnie nasz Zane wbija do zamku normalnego cesarza, zamienia go w lód i resztę wojowników także, no i staje się tym legendarnym lodowym cesarzem, który ostatnio był w magazynie Lego Ninjago, którego też miałem przyjemność recenzować razem z zamkiem Zapomnianego Cesarza. Co mogę powiedzieć o tej postaci? Ogólnie jest ona całkiem spoko, na pewno jest przebiegła, ale nic więcej się o niej <laughs> raczej nie dowiedzieliśmy. Wiemy też, że jest jakimś takim... Też był niekształtnym, czy niezmiennokształtnym, no właśnie z formlingów. No i tak, jeżeli chodzi o figurkę, ma on w dłoni zwój zakazanego Spinjitzu, oczywiście na lasce. Jedna ręka jest taka przeźroczysto-niebieska, druga natomiast bordowa. Jeżeli chodzi o torsik, taki sam jak u mistrza mieczy i u innych wojowników lodu. Z tyłu taki nadruk, nóżki są też dosyć zwyczajne, jak u innych wojowników. Bardzo fajna zbrojka, taka miedziana, tak samo jak, nie no, miedziana to nie, taki ciemny, taki sam jak ten zwój, czy ta laska. Taki ciemny metal, coś takiego. No i hełm tak samo, z kawałkami lodu, tak samo jak i torsik. Świetny minifig, bardzo fajna postać i naprawdę jest to dosyć fajna rzecz.
Samurai X jest to postać, która pojawiła się po raz pierwszy w sezonie właśnie pierwszym Lego Ninjago. Gdy ninja już praktycznie mieli zginąć w pierwszym sezonie, a zobaczcie, teraz mamy już 12, jak ten czas szybko mija. W pierwszym sezonie ninja już mieli zginąć, no to Samurai X przyleciał. Kai oczywiście był pod wpływem <laughs> jadu zębów i nie wiedział, co się dzieje w ogóle. I wziął tego samuraja za Mikołaja. Okej. <laughs> Ogólnie to były z tym jaja. Sensei Wu jako pierwszy dowiedział się, że Nia jest samurajem. Wyczuł to po prostu, bo oddał jej też tę jej broń. Potem dowiedział się o tym Kai, miał nikomu nie mówić. No i też nikomu nie mówił. Nia potem wszystkim powiedziała. Kai miał wygrać zakład, ale nikomu nie powiedział wcześniej, tak więc nikt mu nie uwierzył. <laughs> I też powiedzieli, że nie było żadnego zakładu. To wam streściłem jeden z odcinków. Nia samurajem była do sezonu 5. Właśnie w tym samym sezonie stała się ninją wody, a w sezonie 7 ukradli jej mecha oraz strój. No i okazało się, że nowym samurajem X, to się okazało akurat w 8 sezonie, okazało się właśnie, że nowym samurajem X jest Pixal. No i dobra, rozgadałem się, jeszcze figurki nie oceniliśmy, nie opisaliśmy. Jest to taki mój custom, no bo jeżeli chodzi o broń, no to też ją troszeczkę skustomizowałem. Taki złoty uchwyt, tutaj takie coś i taka włócznia jakby. Zbroja bardzo fajna, czerwona, twarzyczki takie, tutaj taki hełm. Jeżeli chodzi o mój custom, no to chyba tylko broń i zaraz wam coś tutaj pokażę, dlatego to zasłaniam. Tutaj mamy taki torsik, bardzo fajny z jej znaczkiem, z tyłu taki. No i to, co tutaj też skustomizowałem, żeby to pasowało jakby do klimatu tego Samurai X, no to zobaczcie, dałem Nii tę bransoletkę. O, chwila, chwila. Na rączce ma tą bransoletkę, przez co też można wiedzieć, że to jest Nia. A skąd mam tą rączkę, bransoletce? No to jest ona z Bricktobera z sezonu 9. Oczywiście z Toys R Usa. Ostatni Bricktober z Ninjago się na razie ukazał i tam była Nia w przebraniu tej kabuki czy czegoś tam. No i właśnie stamtąd wziąłem sobie tą rączkę i przełożyłem tutaj. Dobra, lecimy do kolejnej figurki. Obiecuję, że już ostatni raz w tym odcinku przechodzimy sobie do sezonu 11 i jest tutaj Kai FS. Musiałam wybrać jakiegoś Ninja FS. Padło na Kaja, bo według mnie wygląda on bardzo fajnie. Najfajniej z wszystkich, jak dla mnie, wygląda Zane i Cole. To są dwie figurki w ogóle najlepsze. Jak dla mnie na pierwszym miejscu jest Zane przez tą maskę i ogólnie przez to, że w serialu też miał taką dużą rolę z tym zwojem. Na drugim miejscu Cole, bo on ma najbardziej szczegółową tą maskę. No i też opiszę Wam działanie zakazanego zwoju.
Kto weźmie zwój do ręki, przyrasta mu moc, którą miał. Na przykład Kai miał moc ognia. No i mu właśnie przyrastała moc, taka powiększona moc ognia. Na przykład Zane miał moc lodu, to on miał powiększoną moc lodu, przez co właśnie stał się lodowym cesarzem. No i teraz pozostaje nam pytanie. Teoria, którą zrobię w kolejnym odcinku na tym kanale. Czy Pixal miała moc? No bo przecież ona użyła tego zwoju. No właśnie. Czy ona miała jakąś moc? Tego się dowiemy. Znaczy, na razie się tego nie dowiemy, ale będziecie mogli to zobaczyć moje przypuszczenia i moje teorie na ten temat właśnie w kolejnym moim odcinku. Może nie kolejnym, jeżeli chodzi o kolejność, no ale jakimś tam odcinku na pewno zrobię tam teorię. A jeżeli chodzi o figurkę. Srebrny miecz, dosyć standardowy. Ukazała się ona też właśnie w zestawie z tym wężem, tam gdzie była Asfira, nóżki i torsik z 11 sezonu i maska oczywiście FS. Twarzyczki dosyć standardowe, więc też nie będę wam ich pokazywał. A dobra, zobaczcie sobie na szybko. No i cóż, Kai FS, przechodzimy do kolejnej figurki. Lego Ninjago Skybond jest to sezon szósty, który już raz był opisany w tym odcinku. Przy pierwszej figurce, przy oczywiście Bako. No i mamy tutaj Lloyda, no bo musiałam wybrać też jakiegoś ninja w stroju Skybond, no to padło na Lloyda. Bo według mnie wygląda on najfajniej z wszystkich. I tak, nóżki w ten sposób łączą się oczywiście z górną częścią. Ogólnie ci ninja byli bardzo podobni do sezonu 5, tylko różnił im się torsik oraz zbrojka. No bo nóżki, główka, maska i rączki były takie same. Znaczy rączki nie akurat, ale torsik z rączkami i zbrojka tylko się różniły. Tak jest to troszkę dziwnie, ale mi się te stroje o wiele bardziej podobają niż w sezonie 5. Maska taka, twarz taka, złota zbroja, z tyłu taki znaczek. Naprawdę bardzo fajna figurka. No i cóż, no więcej o tych strojach nie mogę powiedzieć. Ma tutaj też znak Airjitzu, latający swoim znaczek i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie bardzo fajny minifig. Mogę Wam tylko powiedzieć, że ostatnie dwie figurki należą do Prime Empire. No i pierwszą z nich jest tutaj, znaczy pierwszą, no jedną z tych dwóch jest tutaj nasz czerwony daszek. Czerwone daszki są oczywiście wysłannikami Unagamiego, jego sługusami, no i one muszą zwalczać to dobro w całej grze wideo. Na wyposażeniu mamy pistolecik z takim czerwonym uchwytem. Tors naprawdę fajny, 404 jest to zwykle na komputerze albo na telefonie taki błąd, serwer i tak dalej. Tutaj mamy oczywiście znaczek złola, no i też 4 życia. Z tyłu tak to się prezentuje, czerwone katany. Twarz pierwsza jest taka właśnie, o, zła, a druga to znak Prime Empire. Ja wolę właśnie tą, bo tak też było w serialu. Tej drugiej nikt jeszcze nie miał, tak więc okej. No i hełm taki właśnie czerwono-daszkowy, dosłownie. I tak się prezentuje ta figurka.
Ostatnią postacią na dziś będzie Hausner. Też niewiele o nim wiemy, ponieważ w jednym z odcinków właśnie Ninjago wyskoczył on z krzaków i powiedział, że jest Richie. W ogóle to się pomylili z imionami, bo ten przecież to Hausner, tak było też w zestawach, a Richie to ten różowy. Na wyposażeniu niebieski miecz, bardzo kojarzący się z Nexona jest, tak więc okej. Torsik i nóżki. W ten sposób takie właśnie szczurowate główka, świetny, świetny mold. Tutaj taki jeden włosek, z tego się właśnie śmieje, z tyłu takie serduszko. No i nie mam do niego zbroi, ponieważ był on w zestawie 4+ razem z tym Cole'em. Tak więc bardzo Wam dziękuję za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli film Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz o dzwoneczka, być na bieżąco z każdymi moimi nowymi filmami. I jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!